W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o nawiązaniu współpracy przez Synapse z zespołem Elarium. Również opowiemy o airdropie od giełdy Kucoin. Dodatkowo wspomnimy o nowej grze w świecie Sandbox. Witam Was serdecznie na kanale Krypto, ogłoszę przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie chciałbym tylko przypomnieć, nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. Synapse nawiązuje współpracę z zespołem Elarium. Elarium to darmowa strzelanka drużynowa z perspektywy pierwszej osoby z możliwością tworzenia dodatkowych treści przez użytkowników. Zespół Synapse będzie wspierał Elarium poprzez pomoc w zbieraniu funduszy, jak i również Synapse będzie służyło doradztwem. Kanały cenowe od Chainlink wspierają świat DeFi poprzez dostarczanie wysoce niezawodnych, odpornych na manipulacje i dokładnych danych rynkowych. Chainlink zachęca do integracji ich rozwiązań na sieci Polygon w celu budowy bezpiecznego rynku DeFi wokół tokenu Synthetix. Envision Blockchain informuje o wydaniu wersji v2.3 programu Hedera Guardian. Jest to główna wersja programu, który ma na celu poprawę pewności łańcucha zaufania. Aktualizacja Hedera Guardian wnosi automatyzację operacji tokenowych, pozwala na wybijanie tokenów na kontach niestandardowych, umożliwia operacje blockchain za pośrednictwem lokalnych węzłów Hedera, poprawkę błędów. Binance będzie wspierać modernizację sieci Terra Luna. Truflation zbudował indeks inflacji w Wielkiej Brytanii na podstawie rzetelnych informacji o sprzedaży, które udało się uzyskać od sprzedawców i agregatorów danych. Truflation, będąc dostawcą danych w sieci Chainlink, umożliwia programistom tworzenie dApps, które odwołują się do dokładnych wskaźników inflacji. Przewodniczący Avalabs, John Wu, uważa, że budowanie zaufanych źródeł wiadomości w społeczności kryptograficznej ma kluczowe znaczenie dla zdrowego rozwoju Web3. Avalabs wraz z SBFI i Megan Kaspar cieszą się, że mogą pomóc w dostarczaniu zaufanych treści dla branży dzięki wsparciu Trustless Media. Wprowadzono natywny staking na sieci Hedera. To rozwiązanie zostało wprowadzone w ostatniej aktualizacji sieci, która miała miejsce 27 lipca. Synapse zostało oficjalnym ambasadorem konferencji Next Block Expo. Next Block Expo to jedno z największych wydarzeń kryptowalutowych w Europie. Wydarzenie to połączy założycieli, inwestorów i ekspertów blockchain, aby wspólnie zdefiniować i odkryć przyszłość Web3. Wydarzenie odbędzie się w dniach 23-24 listopada w Berlinie. Kupując bilet z linku Synapse uzyskacie 10% zniżkę.
Tenset ogłasza możliwość nabycia subskrypcji TGLP w cenie 5000 tokenów Tenset. Oferta jest ograniczona i będzie dostępna tylko dla 500 slotów. Sprzedaż rozpocznie się 1 sierpnia o godzinie 12 czasu polskiego. Subskrypcja zapewni roczny dostęp do wszystkich launchów TGLP. Subskrybenci TGLP uzyskają również dostęp do nadchodzącej sprzedaży tokenów i gruntów NFT projektu Satoshi Island. Kava Network osiągnął kamień milowy w postaci 20 wdrożonych protokołów w Cosmos AVM. Nowa aktualizacja Elrond Explorer została wdrożona na mainnet. Ta aktualizacja wprowadziła szereg nowych funkcji, m.in. etykiety dla najczęściej używanych umów DApps i najlepszych portfeli, opcja sortowania w sekcji tokeny, tożsamość wnioskodawcy wyświetlana w sekcji bloków i szczegóły. NEAR Protocol zapowiada ostatnią szansę na zdobycie limitowanych biletów Early Bird na wydarzenie NEARCon, które odbędzie się w Lizbonie w dniach 11-14 września. Wystawiane NFT na Magic Eden są już dostępne na wszystkich urządzeniach. Za pomocą Twojego portfela możesz już teraz również edytować ceny i usuwać aukcje. Osoby, które przekazały tokeny Crypto.com na staking, mogą przesyłać propozycje zarządzania za pośrednictwem Crypto.com DeFi i Descode Wallet. Taka możliwość da tym osobom większy wpływ na działania łańcucha. Kucoin łączy siły z eSpoling i organizuje airdrop, w którym do zdobycia jest 2 miliony tokenów ESP. Listę zadań znajdziecie, klikając w link załączony w opisie filmu. Wówczas zostaniecie przeniesieni do serwisu Gleam, gdzie w łatwy sposób odhaczycie wszystkie zadania. Nowy partner HashUp, SpaceSail One, może zbudować infrastrukturę dla forum HashUp. Dzięki temu społeczność HashUp będzie mogła się jeszcze bardziej integrować i rozwijać. Forum powinno zostać ukończone pod koniec września. Sandbox z dumą prezentuje zabawną i tajemniczą grę, która powstaje w świecie Metaverse stworzonym przez ten projekt. The Multiversity to gra edukacyjna opracowana przez Tailwind Studios. Gra jest dostępna tylko i wyłącznie w Sandbox. Avalanche Explorer uzyskał nową szatę graficzną. Przy okazji aktualizacji udało się uprościć wyszukiwanie i nawigację zarówno w sieci podstawowej, jak i we wszystkich podsieciach Avalanche, bezpośrednio ze strony głównej. Więcej o aktualizacji Explorera Avalanche przeczytasz na Medium Avalanche. Link zostawiamy Wam standardowo w opisie filmu. Dzisiaj o godzinie 19 czasu polskiego Polkadot zapowiada ogłoszenie zwycięzców hackathonu organizowanego w Ameryce Północnej.
Czy jesteś ciekaw, na jakich kryptowydarzeniach w 2022 roku będziesz mógł spotkać projekt Lisk? Jeśli Twoja odpowiedź na to pytanie jest twierdząca, zapraszamy do kliknięcia w link i zapoznania się z planami projektu Lisk na drugą połowę tego roku. CEO Algorand Foundation Stacy Warden została zaproszona do The Wolf of All Streets. Zachęcamy do obejrzenia tej 25-minutowej rozmowy w serwisie Algorand. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Zachęcam do lajka, subskrypcji i komentarza, jakie projekty możemy dla Was śledzić. Raz jeszcze dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!